Mobilizacja łydki w pozycji wykrocznej. Stajemy w wykroku. Noga z tyłu zablokowana w stawie kolanowym w pełnym wyproście. Stajemy w na tyle dużym wykroku, żebyśmy nie byli w stanie dokleić pięty do podłoża. I teraz maksymalnie staramy się dokleić tą piętę, ale nie możemy, bo jest na tyle duży wykrok. I przenosimy teraz ciężar ciała do przodu i w dół, czyli schodzimy mniej więcej z naszymi biodrami w kierunku pięty nogi, która jest z przodu. Pracujemy sobie w ten sposób, wypychając biodra do przodu lub po prostu utrzymujemy tą pozycję. Zależy, co jest rozpisane w planie treningowym.